O, ja do nich dolecę! Ajajajaj! Ohohoho. Dobra. Mijamy ten. Teraz między tymi dwoma się trzeba zmieścić. O nie! O! Ej, samolot mi się zepsuł! Co się dzieje? Samolot mi się zepsuł!
Don't sink, don't sink, don't sink, don't sink, don't sink, don't sink, don't sink.
Ja cię kręcę, śmigło mi wysiadło. To jest możliwe w ogóle? O, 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 o. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Traner, a to jest kolejny odcinek z gry Microsoft Flight Simulator. Dzisiaj zwiedzamy sobie Tarnów, Zalipie, Dąbrowę Tarnowską. Do tego może Płock sobie odwiedzimy i zakłady azotowe Puławy. Taki plan dzisiaj mamy. Wczoraj był tryb kariery, więc jeżeli go nie widzieliście, to sobie koniecznie go obczajcie, bo to jest ciekawa alternatywa, jak ci się już znudzi takie latanie po prostu bez celu. Tam zakładasz własną firmę i generalnie urozmaica to znacznie grę. Ale zaczynajmy. Lecimy sobie, to jest nasz cały plan lotu. Ty spadaj tutaj, pogoda nam też niech spada na razie. Dobra. Pod nami znajduje się gdzieś Tarnów teraz. Nie mogę schodzić za szybko, bo się rozwalimy. Tam jest nasz cel jeden. Nie wiem, gdzie jest jeszcze jeden cel, ale okej. Tu jest chyba Tarnów właśnie pod nami. Lądowisko Tarnów, zgadza się. O, nie wiedziałem. Krąg sobie zatoczymy i zaraz sobie wszystko poobczajamy. Chmurki dzisiaj są znacznie większe, więc wziąłem pogodę taką, żeby ustawić sobie samemu. Tu dałem też lekkie chmury dla urozmaicenia trochę terenu. No, z chmurkami zawsze ładniej, jakoś tak niż bezchmurnie. A jeszcze możemy sobie zrobić na przykład mało chmur. Śnieg możemy sobie zrobić. O kurde. Zachmurzenie całkowite, to tak jest teraz mniej więcej. Wysokie chmury. Burza. Uuu. Pogoda na żywo. O, o. Mam freeza. Dobra. Pogoda na żywo? Naprawdę? Aha, no właśnie. Pogoda na żywo, dziękuję. Ale dajmy bezchmurnie i lecimy sobie. Jesteśmy nad Tarnowem teraz. Nie wiem, co tutaj w Tarnowie można pooglądać. Niestety. Przykro mi. To jest chyba dworzec kolejowy jakiś. Boisko obok dworca. Fajnie, fajnie, fajnie. Jakaś galeria jest chyba po lewo. U, ale duży blok tam jest przed nami. Polećmy sobie. O, tam jest chyba jeszcze większa galeria albo jakieś fabryczne zakłady czy coś takiego.
500.
Blok śliczny. Fajny bloczek. W Gdańsku chyba jest gdzieś taki duży blok. Najdłuższy chyba w Polsce. Mi się wydaje przynajmniej.
No i to jest ta galeria, czy co to jest? Cóż to jest takiego? Chyba nie jest galeria, bo ma za mały parking, no chyba, że w środku jest parking jeszcze, no nie wiem. Jeszcze sobie tam polecimy, ten Tarnów pozwiedzamy. Okej, okej, okej. Już nie wariuj. Tam jest nasz cel jeden. A gdzie jest jeszcze nasz jeden cel? Uuu, ale fajne tutaj są wodniste tereny. Takie śmieszne.
500,
Air Moldova 833, you are 20,000 feet above your assigned altitude.
Dobra.
Descend and maintain 10,000 feet.
Lecimy teraz do Dąbrowy Tarnowskiej chyba? Cały czas zapominam nazwę tej miejscowości.
500,
Descend and maintain 10,000 feet, Air Moldova 833.
O, fajne tereny. Na ryby w sam raz. Ale są to jakieś ryby. Ale się cudownie lata w tej grze. Nic tylko się kręcić. I ten dźwięk przecinanego powietrza.
500,
Kurde. Ale śliczny. Tak ryzykownie tak nisko się tak kręcić. Ciekawe, co się stanie, jak zrobię tak. W sumie nic takiego. Łatwo się wychodzi. Dobra, to jest Dąbrowa Tarnowska, a tam gdzieś po lewo jest Zalipie. Jakieś kolorowe domki tam są ponoć, ale raczej to nie będzie widoczne w tym symulatorze niestety.
500,
Więc oblećmy sobie tutaj tą Dąbrowę Tarnowską. Czy tam Tarnów Dąbrowski, jak to się tam nazywa. Niziutko nad domkami najlepiej się lata, no. Co tutaj dużo mówić.
Pola 3801, you are 42 miles northwest. Descend and maintain 4,000 feet. APR Topo EJ230WZW. Expect ILS Yankee runway 27 approach via RZ713 transition. Clear to RZ713.
O, zaznaczył się nam kolejny cel już. Tam jest nasz jeszcze jeden cel.
500,
O, tu jest kościół jakiś pod nami teraz. O.
Descend and maintain 4,000 feet Azimuth APR WZW.
Tak właśnie wygląda Dąbrowa Tarnowska, czy Tarnów Dąbrowski, czy jak to tam jest.
Expect Transition.
I lecimy na Zalipie. Co tu się dzieje? Co to takie białe wszystko jest? Jakby jakaś mgła tutaj była normalnie.
500,
Jezus Maria, gdzie my jesteśmy? Skażenie biologiczne? Okej, i to jest to Zalipie przed nami właśnie. Taka mała wioska. Jakieś kolorowe domki ma. Zobaczmy, jak to wygląda tutaj w grze. Tutaj jest ten kolorowy domek gdzieś po lewo niby. Ale tak szczerze to ja tu kolorowego nic nie widzę. No ciekawe, ciekawe. Muszę kiedyś się przejść tego Zalipia. Tam na mapach Google'a widziałem, to fajnie jest. Tak, wiem, samolot na mnie krzyczy, ale ja się tym nie przejmuję. Dobra. I niski przelot. O, o. A! Ohohoho! Się udało. Ach, ślicznie wylądowane. Teraz wyhamować tylko. A, i hamujemy. Dobra. I teraz lecimy do Płocka. Okej, jesteśmy już nad Płockiem. Lecimy i sobie oglądamy Płock, co nam ma do zaoferowania. Pod nami powinno być jakieś niby molo, czy coś takiego, ale ja tutaj nie widzę nic. Chyba że to jest to. A nie, nie, to nie to. Niby coś tutaj jest. Ale niestety zatopione jest. Ale widać, że odchodzi taka ścieżka do wody. Tutaj.
500,
No szkoda, szkoda. Ale poglądajmy sobie ten Płock. Co my tutaj mamy? No, bloki, budynki, jakiś ryneczek, coś takiego tu się znajdzie może? Okej, jakieś place, coś tam. Kurde, ładne to miasto. Nad rzeką położone. To molo jest właśnie. Tam jakaś kawiarnia jest chyba, z tego co widziałem na mapach Google'a. Pas startowy obok jest tuż, fajnie, fajnie. Uuu, duże drogi macie. Jakieś duże zakłady.
500,
U, most jest. A wiesz, co trzeba zrobić z mostem? Ale to zaraz, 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 na spokojnie. Dobra, coś tutaj się dzieje. A na drugim brzegu rzeki też coś jest. O, zaraz sobie tam polecimy. Ale najpierw trzeba zrobić co innego. Ten śliczny most jest. Trzeba przelecieć pod nim. Jak żeby tutaj mieć most i nie przelecieć pod nim, no to ja nie rozumiem tego. W Warszawie przelatywaliśmy pod mostem też chyba. No, no. Nie widzieliście Warszawy, to zapraszam do obejrzenia. Ale według mnie Kraków i tak jest na razie najlepiej zrobionym miastem z całej Polski. Miał najwięcej szczegółów na rynku. I zrobione jako tako te budynki. Chociaż Wawel był strasznie skopany, ale no.
500.
Dobra. Kurde. Nisko, nisko jest. Wow! Perfekcyjnie. O kurde. A jeszcze druga strona rzeki. I ostatnia rzecz. Zakłady azotowe Puławy. Tam może być fajnie, jakieś kominy i tego typu rzeczy. To może tam się fajnie będzie latało. Zaraz sobie obczaimy je. A tymczasem widzę jakieś miejsce do lądowania.
500.
Chociaż może nie będę lądował. Nie, nie ląduję na razie. Czy ja mam włączoną nieśmiertelność, czy nie? Tam jest taki fajny blok. Okej, nie mam włączonej nieśmiertelności. Dobra, zakłady azotowe teraz. Okej. Dobra, jesteśmy nad zakładami azotowymi Puławy. O! Są jakieś silosy, kominy. O, zbiornik wody też jest. Fajnie, fajnie. No to wiecie, co trzeba tutaj porobić, no. One są dosyć ciasno, także będzie fajnie. Coś czuję, że odcinek się zaraz skończy. Także już się pożegnamy. Dziękuję bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Fajnie było, jakby się nie ścinała jeszcze gra. Mam nadzieję, że się podobało. Piszcie w komentarzach, gdzie mam udać się dalej. I widzimy się już jutro. Nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku i komentarzu.
500.
I trzymajcie się i do zobaczenia. Ja sobie tu jeszcze polatam chwilę. O, nie wiem, czy taką chwilę, bo coś mnie chyta cały czas to przeciążenie. O, te dwa silosy. Tam chcę lecieć, między. Nie. Okej, o.
No łatwo, łatwo. Tamte trzy będą trudniejsze. O, ja do nich dolecę! Ajajajaj! Ohohoho! Dobra. Mijamy ten. Teraz między tymi dwoma się trzeba zmieścić. O nie! O! Ej, samolot mi się zepsuł! Co się dzieje? Samolot mi się zepsuł!
Don't sink, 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 don't sink.
Ja cię kręcę, śmigło mi wysiadło. To jest możliwe w ogóle? O, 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 o. Ja cię kręcę, co się stało? O nie, friza mam. No to po zawodach. Sfrizowało mi grę przy lądowaniu. Ja cię kręcę, co to w ogóle było? A to jest możliwe w ogóle? Po prostu mi śmigło się uszkodziło. Wow. Dobra. Na tym kończymy. Trzymajcie się i do zobaczenia!